Gotowy?
Ej, ja zawsze jestem gotowy.
DreamWorks przedstawia. Pamiętaj, Po, musimy przekazywać naszą wiedzę. Tradycja kung fu będzie wiecznie żywa dzięki tobie, a teraz dzięki nim.
W pięściach nie jesteś taki mocny jak w gębie.
Nowa wspaniała przygoda w świecie Kung Fu Pandy. Potężna piątka, jakiej jeszcze nie znacie.
No mocarze, prawda?
Tygrys, żmija, modliszka, żuraw, małpa.
Ale nie od razu osiągnęli mistrzostwo. Musieli poznać tajniki kung fu. Dopiero potem zaczęli wymiatać.
DreamWorks, tajemnice potężnej piątki.
Potężna piątka, tak?
Zobaczycie rzeczy, których nikt wcześniej nie widział.
Stąd te tajemnice. Normalnie szok.
DreamWorks, tajemnice potężnej piątki. Wkrótce na D V D.